Dzień dobry, dzień dobry kochane, witam Was ciepło, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku, w naszym kolejnym dniu w temacie jak wyjść z roli wojownika. Poczekam chwilę na Was. Dzisiaj mamy ważny temat, moje drogie. Temat będzie dotyczył walki w różnego rodzaju relacjach. I pamiętajcie o tym, że dla wojownika mm, dużą wartością właśnie jest walka. I ta walka może mieć różne przejawy. To będzie rywalizacja, to będzie zdobywanie, to będzie umniejszanie innych, to będzie pokonywanie innych. Różne formy, przejawy tej walki możemy mieć w swoim życiu, w swoich relacjach, właśnie różnych relacjach z różnymi ludźmi. To będzie też wygrywanie, potrzeba wygrywania, potrzeba bycia lepszym od kogoś. Ale tak naprawdę wszystko sprowadza się do, do tej naszej walki. Cześć Kinia, piszesz widać i słychać dobrze. To super, kochane, to super. Więc zacznijmy sobie od takich najbliższych relacji, e, które zazwyczaj tworzymy jako dorosłe osoby, czyli relacje partnerskie. I teraz, kiedy nasz ten wewnętrzny wojownik jest aktywny w tych przestrzeniach właśnie relacyjnych, to bardzo często się będzie to objawiać tak, że my, że dla nas jest dużo ważniejsze zdobywanie niż spełnienie. My nie jesteśmy nauczeni wtedy jakby bycia spełnienia w relacjach, tylko dużo bardziej takie, wiecie, w cudzysłowie tak powiem, trochę podniecające i atrakcyjne jest dla nas zdobycie tej relacji, czy albo zdobycie tej osoby. E, czyli będzie się to przejawiało w taki sposób, że będzie nas ciągnęło do osób, które, e, które są na przykład poza zasięgiem, albo które nie chcą z nami być, które nas odrzucają, bo to już automatycznie właśnie będzie wyzwalać cały ten wzorzec, uruchamiać cały ten mechanizm, że my możemy o tą relację powalczyć, że wiecie, że ja tego nie dostaję na tacy, tak po prostu, tylko właśnie, że ja muszę to zdobyć, ja się, ja się w jakiś sposób muszę postarać. Więc jak jest, jest ten wewnętrzny wojownik aktywny u nas, właśnie w tej przestrzeni konkretnej, to tak to się będzie objawiać. E, czyli może być tak, że my, no właśnie, może się to objawiać w taki sposób, że my prawie w ogóle nie będziemy tworzyć relacji, bo cały czas będziemy w tej trybie zdobywania i też e, tym samym e, będziemy wybierać podświadomie osoby, które nas odpychają, no bo jak ktoś nas chce ze wszystkim, co do nas przynależy, no to my tam, tam niepotrzebna jest ta walka, bo ktoś nas przyjmuje, ktoś nas, nie wiem, akceptuje, ktoś nas kocha i bierze po prostu, wiecie, bierze, jak to się mówi, takiego czy takim, taką, jaką jesteśmy, więc nie ma potrzeby o to wszystko walczyć. Nie ma potrzeby i nawet nie ma na to przestrzeni, tak? To, to nie jest to miejsce, to nie jest ta przestrzeń i to nie jest, to nie jest, to nie jest ta miejsce, to nie jest to miejsce, żeby się to zmanifestowało. Ale też może być tak, że my będziemy wchodzić w różne relacje, tylko w tych relacjach będziemy walczyć, czyli na przykład będziemy wybierać osoby, <clears throat> które mają zupełnie inne potrzeby niż my i właśnie będziemy w tych relacjach walczyć o swoje potrzeby. Albo na przykład osoby, które są niedostępne. Niby relacja jest, wiecie, fizycznie, ojej, ale dzisiaj mnie jakoś wyjątkowo słońce razi. Niby relacja jest dostępna, jest, jest ta druga osoba, jest ten partner, ale jest on niedostępny emocjonalnie, jest on niedostępny uczuciowo i cały czas, żebyśmy my jakby zyskały to, o co nam chodzi w tej przestrzeni relacyjnej, no właśnie musimy o to walczyć. Czyli na różne sposoby się, nie wiem, starać, tak? Używać różnego rodzaju, nie wiem, podchodów, może jakiejś nawet manipulacji, no robić coś, cały czas robić coś, żeby dostać to, o co nam chodzi. I to jest bardzo męczące. To jest, kochane, bardzo, bardzo męczące w relacjach. No i teraz sobie trzeba zadać w ogóle pytanie, czy w danej, jeżeli jesteśmy w takiej relacji, czy, czy w tej relacji jest to w ogóle możliwe? Bo może być tak, że ten klucz, po którym przyciągnęłam do siebie tą osobę, tego partnera, był właśnie tym kluczem tej walki. Cześć Kasiulka, cześć kochane, ale dzisiaj się coś tak mało odzywacie. <laughs> Mało się witacie, mało się odzywacie, pewnie zasłuchane jesteście, bo widzę, że jest Was tutaj trochę. <laughs> Ten klucz, kochane, po którym my się przyciągnęłyśmy, przyciągnęliśmy z daną osobą, czyli przyciągnęłyśmy tego partnera, Jeżeli on jest kluczem walki, to może być tak, że tu nie ma po prostu przestrzeni na harmonię, tu nie ma takiej przestrzeni na, wiecie, na, na wzajemność, na miłość. No dlaczego? No właśnie dlatego, że, że już pierwotnie była niewłaściwa motywacja i już był niewłaściwy klucz, którym my nie jesteśmy w tym momencie teraz w stanie otworzyć właściwych drzwi. To jest tak, jakbym dostała jakiś, wiecie, mam jakiś klucz i mam różne przed sobą, wchodzę do budynku i mam przed sobą różnego rodzaju drzwi. No i na jednych drzwi, drzwi na przykład pisze właśnie walka, ciągłe staranie się i tak dalej, ale na innych też pisze miłość, harmonia, szczęście i spełnienie. I teraz jak ja mam ten klucz walki, to ja nie jestem w stanie otworzyć tego klucza, z nap- znaczy tych drzwi z napisem na przykład miłość, szczęście i harmonia, wejść tam i tam tego doświadczać. No nie ma takiej możliwości, bo ja mam tylko klucz do tego, więc tylko tamte drzwi mogę otworzyć. <laughs> No i teraz to, co jest ważne tutaj, kochane, no właśnie, to co, tu, tu jest w ogóle kilka aspektów bardzo ważnych, bo trzeba zamienić ten aspekt zdobywania i takiego, takiego przywiązania do tej ciągłej walki, do tego starania i do takiego, wiecie, zdobywania, zamienić na otwartość, na poczucie spełnienia, no i przede wszystkim na uczucie, że ja naprawdę na tą miłość zasługuję, że ja nie muszę o to walczyć, ja nie muszę o to, nie wiem, się zabiegać, starać, tylko że ja to naprawdę na to zasługuję i to jest dla mnie wartością, nie zdobywanie to, tylko wartością jest doświadczanie. Nie, że ja to ciągle zdobywam, ciągle się staram, tylko to, że ja, że ja po prostu tego doświadczam. To jest dla mnie wartością. Spokój w relacji, który, e, który jest przestrzenią właśnie miłości, harmonii, tego doświadczenia. Dajcie mi, kochane, znać, czy to jest dla Was zrozumiałe, a ja teraz przejdę do innego aspektu tej walki w relacjach, bo chcę jeszcze powiedzieć o takim aspekcie zwalczania, bo walka w relacjach może się objawiać właśnie ciągłą walką o coś, ale może się też objawiać takim zwalczaniem kogoś i czegoś. I to już możemy rozszerzyć nie tylko na takie relacje związkowe, tylko w ogóle na nasze relacje z innymi ludźmi.
I warto by było sobie tutaj zadać takie pytanie, na ile ja mam potrzebę zwalczać innych ludzi i co to teraz znaczy? Zwalczać innych to znaczy ich umniejszać. To znaczy nie mieć szacunku, ale przede wszystkim właśnie cały czas w jakiś sposób umniejszać. I teraz znowu może to mieć taki wyraz bardzo jawny, czyli na przykład, nie wiem, cały czas mam potrzebę, tak w cudzysłowie potrzebę oczywiście, bo nie jest to potrzeba serca, na przykład umniejszania swojego partnera. I cały czas mu w jakiś sposób dowalam, żeby go poniżyć. Czy nie wiem, swoje dziecko, tak, czy swoich przyjaciół, znajomych, ale może to, może to też się przejawiać w taki sposób trochę trudniejszy do wychwycenia, że to nie jest takie jawne. Mało tego, kochane, może być tak, że to się, do, to się w relacjach nie przejawia. Na przykład mo- mogę być w, w miarę jakiejś tam relacji harmonijnej i ten mój wojownik się nie przejawia w taki sposób, że ja cały czas, nie wiem, dowalam tej osobie, tak? Ale może być tak, i nie daj Bóg, jak, ta, jak tak jest jeszcze, że jestem w relacji i ta osoba też ma takie wzorce, że my cały czas mamy potrzebę, czy, czy ja mam tą potrzebę, cały czas umniejszania innych ludzi. I po czym to możemy poznać, kochane? Po tym, w jaki sposób my się wyrażamy o innych, albo w jaki sposób my myślimy o innych. Skąd ta potrzeba umniejszania? Kinia, no właśnie, właśnie z tego wzorca walki. Bo umniejszyć kogoś to znaczy w jakiś sposób go pokonać. Bo ja go umniejszam w swojej głowie, czyli ja w jakiś sposób go pokonuję w tym momencie, na pewnym poziomie, tak? Tak, oczywiście, że to też będzie do tego dochodziło niskie poczucie własnej wartości, bo jak my czujemy swoją wartość i mamy szacunek do siebie i do innych ludzi, to my się potrafimy ludźmi inspirować. W zasadzie praktycznie każdym. <clears throat> W każdej osobie, którą spotykamy, potrafimy nawiązać jakąś relację i to nie musi być, wiecie, jakaś relacja bliska, tak, że my się ze wszystkimi przyjaźnimy i tu wszystkich kochamy i tak dalej, ale z każdym potrafimy nawiązać jakąś relację, nawet taką chwilową, pięciominutową, chwilę wymienić jak, jak, jakieś słowo, porozmawiać, powiedzieć coś miłego, usłyszeć coś miłego i się w jakiś sposób zainspirować. A dlaczego? Bo potrafimy wyłapać od razu już kilka różnych fajnych aspektów, cech, rzeczy, które ma ta osoba. Wojownik robi odwrotnie. On patrzy na drugiego człowieka i on w mig potrafi od razu uderzyć na przykład, nie wiem, w jego lęki, czy w jego kompleksy, czy ten jest taki, ta się tak ubrała, ta ma taką fryzurę, a ten robi to. Wiecie, tam jest cały czas potrzeba właśnie zwalczania innych ludzi.
I tak jak mówię, czasami jest to bardzo jawne i jest to wtedy łatwiejsze do wychwycenia. Kiedy na przykład my kogoś słownie poniżamy, tak? Stajemy koło kogoś, naprzeciwko kogoś, czy to będzie właśnie partner, czy to będzie dziecko, przyjaciel, ktokolwiek. I to robimy. Ale jest to trudniejsze do wychwycenia, kiedy my jesteśmy tak do tego przyzwyczajeni już, że my nie zauważamy tak naprawdę, w cudzysłowie, nic w tym złego, tylko to jest wręcz taki nawyk, tak? Że cały czas moja głowa opowiada jakąś historię, być może o konkretnych osobach, być może tak ogólnie o ludziach, ale zazwyczaj my to odnosimy do jakiejś konkretnej osoby, czy do konkretnych osób i my nie potrafimy powiedzieć nic pozytywnego na temat tej osoby, albo nawet nic neutralnego, tylko cały czas to są takie słowa, to są takie zdania, które mają za zadanie umniejszyć tą osobę. I mało tego, nawet nam nie za bardzo zależy na tym, bo takich, takich wojowników też znam, żeby ta osoba to usłyszała od nas. Nie? Wystarczy, że to gdzieś tam zostanie puszczone, wiecie, w eter. Czasami wystarczy, że, że, że jest to we własnej głowie, tak? No bo tak naprawdę o to wojownikowi chodzi, o zwalczanie. Więc jemu często wystarczy, że po prostu ma tego wroga w swojej głowie. I to już jest wystarczająco, no bo ten wzorzec, on się już realizuje w tej głowie. I jemu to po prostu wystarcza, bo on się już może tym karmić. Ten wewnętrzny wojownik się może już tym karmić. I teraz największy ambaras polega na tym, że im więcej mamy wrogów wśród ludzi, takich urojonych często, tak? Na zasadzie ten jest taki, ten jest to, ten jest tamto i wiecie, cały czas po prostu jest historia, tym mniej jesteśmy w stanie od tych ludzi zaczerpnąć. Tym mniej jesteśmy w stanie tych ludzi do swojego życia przyciągać. Więc my, czasami jest tak, że my w ogóle nie mamy ludzi wokół siebie, no bo, bo wszędzie mamy wrogów, albo, albo bynajmniej potencjalnych wrogów. A nawet jeżeli przyciągamy, to prędzej czy później są jakieś konflikty, to jest tylko kwestia czasu, no bo walka to jest też konflikt, więc ten nasz wojownik będzie prowokował do jakiegoś konfliktu i w efekcie do odsunięcia się wzajemnego. No ale to, co największe jest jakby dla takiego wojownika, na czym on najwięcej traci, to jest to, że my nie jesteśmy w stanie, mając tych różnego rodzaju wrogów, tych, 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 jak to się nazywa, tych prawdziwych i tych urojonych w swojej rzeczywistości, nie jesteśmy w stanie skorzystać z potencjału innych ludzi, kochane. I co to znaczy? Że wszystko, co robimy w życiu, tak naprawdę robimy sami. Robimy sami. A dlaczego? No bo nie ma możliwości korzystać z potencjału wroga, nawet tego urojonego. No nie ma takiej opcji. My tam nie, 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 my nie ma możliwości, że jednocześnie mamy, wiecie, otwarte serce na ludzi i tych ludzi przyciągamy, a jednocześnie cały czas po prostu mielimy tutaj, e, wiecie, jakieś zdania, które mają na celu innych umniejszać. No nie ma po prostu takiej możliwości. I mówię, czasami jest to tak silny nawyk, że ludzie nawet nie zauważają tego, że prawie każda myśl na temat drugiej osoby, czy na temat ludzi, na temat kogoś, jest myślą, która po prostu umniejsza. Każde wypowiedziane zdanie, każde coś, nie wiem, napisanie czegoś jest tak naprawdę umniejszaniem kogoś. No i teraz my już to wiemy, chociaż może zapominamy, że energia, którą wysyłamy w drugą stronę, jest dokładnie tym, co wysyłamy w stosunku do siebie. Nawet jeżeli jest to skierowane wobec kogoś innego. Nawet jeżeli jest to skierowane wobec kogoś innego, to ta energia najbardziej pracuje dla nas. Dlatego im więcej takiego umniejszania innych, choćby tylko w swojej głowie, tym na sto procent my mamy większe takiego, takie poczucie samotności i takie poczucie, że <clears throat> kiedy my idziemy do swoich celów, czymkolwiek ten cel dla nas jest, no bo my mamy różne cele, różne potrzeby, różne marzenia, to mamy takie poczucie, że jestem w tym wszystkim tak naprawdę skazana sama na siebie. Że być może okej, może ja to osiągnę, ale ja tak naprawdę jestem w, w tym skazana na siebie. Zupełnie jest inaczej, kochane, kiedy my potrafimy współpracować z ludźmi. Ale żebyśmy my potrafili współpracować z ludźmi, to my musimy mieć do nich szacunek. I to naprawdę ogromny szacunek. Szacunek jest właśnie takim elem-, takim przejawem uznania wartości, że ja uznaję czyjąś wartość. I jeżeli ja uznaję czyjąś wartość, to, to nie mam potrzeby umniejszania kogoś, nawet w najmniejszym stopniu. Bo ja po prostu mam szacunek, a szacunek jest jednym z elementów miłości. Takiego po prostu otwartego serca na świat, na innych ludzi. Że patrzę na innych i po prostu czuję do nich szacunek. Mam szacunek do innych ludzi. W poczuciu, że w moim sercu, w moich oczach ci ludzie, niezależnie kto to jest, zasługują, żeby realizować siebie, spełniać swoje potrzeby.
Tak jak chcą, tak jak potrzebują. Zasługują na to, co najlepsze. Nawet jeśli sami według siebie na to nie zasługują, to w moim poczuciu zasługują. I dopiero wtedy rodzi się taka piękna przestrzeń inspirowania się innymi. A dopiero kiedy my się potrafimy innymi inspirować, czyli uznajemy ich wartość, już nie ma tej potrzeby, wiecie, umniejszania, tylko jest takie jakby nawet w takim wewnętrznym poczuciu trochę wyniesienie innych na piedestał, ale to trzeba dobrze zrozumieć, bo wojownik boi się czegoś takiego, że ja mam kogoś uznać, bo dla wojownika, jak ja kogoś uznaję i jak ja kogoś doceniam, to się od razu ustawiam do tego, że ja mu daję znać, że on jest lepszy ode mnie. Bo ta, takie jest, takie jest myślenie wojownika, dlatego jemu jest tak trudno uznawać innych ludzi. Czyli jak ja komuś na przykład choćby powiem, wiesz co, widzę w tobie taką fajną cechę, masz to i to, tak, masz, nie wiem, łatwość nawiązywania kontaktów, tak? Fajna jest ta cecha, obserwuję to u ciebie i fajne jest to w tobie, że ty tak łatwo potrafisz nawiązywać kontakty, albo tobie jest tak łatwo przyciągać ludzi, albo tak łatwo jest iść ci do, nie wiem, do, do nowej grupy i po prostu nawiązać rozmowę, zagadać coś, od razu coś powiedzieć. Masz taką łatwość, ja to w tobie widzę. Mm. To wojowni-, wojownikowi nawet to przez usta nie przejdzie. A dlaczego? Bo on się ost-, on się od razu ustawia, że ja jestem ten gorszy, ja jestem ta gorsza. Że skoro ja tak nie potrafię, skoro ja tak nie mam, no to ja jestem ta gorsza i teraz jak ja mu to powiem, albo nawet tak pomyślę, to znaczy, że ja go ustawiłam, ja ją ustawiłam w tej pozycji ta lepsza, nie? Że ja mu teraz się, wiecie, ego mu podniosłam. Mm. A człowiek, który czuje miłość do innych ludzi i który czuje szacunek do innych ludzi, potrafi się tym zainspirować, potrafi się tym nakarmić. Na zasadzie, kurczę, jakie to jest fajne, jakie fajne ma ta osoba tą cechę, bo w każdym możemy znaleźć coś dobrego, coś fajnego. Jaką fajną ma tą cechę, jak fajnie, fajnie to w tej osobie wibruje, jak fajnie się to przejawia, jak fajnie to u niej bije. I ja jej to powiem, żeby jeszcze bardziej się tym nasycić i nakarmić, dostroić się do tego, zyskać z tej jakości, nawet jeżeli we mnie nie ma jeszcze tego przejawu, to ja chętnie tego posmakuję u kogoś. Mm. Ja chętnie tego posmakuję.
To tak jak, nie wiem, przygotowuję jakąś potrawę, idę do koleżanki i nie potrafię tak dobrze gotować, ale chętnie się tym zainspiruję. Może jak ona mi podpowie, jakie przygotować składniki, w jaki sposób, to ja dla mojej rodziny też będę potrafiła taką potrawę przygotować. Też się w domu nakarmić, nakarmić kolejnych gości. Będzie to mogło iść dalej. I o to tutaj, kochane, chodzi. Nie o walkę w relacjach z ludźmi, nie o rywalizację, tylko o to, żeby się wzajemnie inspirować i czerpać z siebie. Czerpać ze swoich indywidualnych potencjałów, bo każdy z nas, każda z nas ma. Ma oprócz wspólnych różnych przejawów, mamy indywidualny potencjał. I tylko wtedy, kiedy my wybieramy szacunek do ludzi zamiast rywalizacji, miłość do ludzi zamiast umniejszanie, współpracę z ludźmi zamiast walkę i gdzieś tam przeciąganie liny, tylko wtedy jesteśmy w stanie korzystać z ich potencjału. Tylko wtedy jesteśmy w stanie czerpać również nie tylko z potencjału, które same sobie wypracowujemy każdego dnia, ale również z potencjałów innych ludzi. I, i jakie to ma przejawienie? Że bardzo dużo korzystamy. Bo jak możemy liczyć tylko na, na siebie i na własny potencjał, to możemy liczyć tylko na to, co jesteśmy w stanie wypracować tu i teraz. Ale w tym momencie nasz potencjał się bardzo, bardzo mocno poszerza, bo my jesteśmy w stanie czerpać i korzystać dużo, dużo więcej. Niewspółmiernie po prostu więcej. Także życzę nam, kochanym, wszystkim tego, no żeby właśnie jak najwięcej w nas było i miłości do ludzi, i szacunku, i takiej wzajemnej współpracy. I teraz jak Wam mówiłam o tym, to jeszcze mi przyszło takie, mm, takie, nie wiem, nie chcę powiedzieć zadanie do wykonania, bo to brzmi, jakby to powiedział właśnie wojownik, taką zabawę, kochane. Znajdźcie w swoim otoczeniu, może być też to napisanie gdzieś tam online do kogoś, ale może też być właśnie, może być jedno i drugie. Kilka osób dzisiaj w swoim otoczeniu, którym po prostu powiecie coś fajnego, którym powiecie coś miłego. Tylko niech to będzie prawdziwe, niech to będzie po prostu z serca. Popatrzcie przez chwilę na tą osobę, co się Wam, co, co jakby skoncentrujcie się na tym, co jest w niej pozytywnego, co może Was zainspirować, co może Was zaciekawić i po prostu o tym powie-, powiedzcie, że ma to fajnego. Choćby to, niech to będzie do koleżanki, nie wiem, że ma fajną sukienkę, fajną ma dzisiaj fryzurę, ładnie się bardzo uśmiecha. Mm.
Także zróbmy to, kochane, <laughs> żeby ta energia po prostu poszła, żeby to nie było tylko w głowie i żeby ta energia poszła i żeby się naprawdę uczyć cenić innych ludzi. Cenić innych ludzi, bo nie ma piękniejszego doświadczenia niż miłość, szacunek, docenienie i inspiracja. Także wszystkiego dobrego, kochane. Trzymajcie się ciepło i dziękuję, że jesteście tutaj. Buziaki, pa pa!